Szanowni Państwo, w imieniu dowódcy krakowskiej drużyny Orląt imienia Antosia Petrykiewicza oraz dowódcy jednostki strzeleckiej dwadzieścia siedemdziesiąt siedem Kraków pragnę serdecznie powitać wszystkich Państwa na uroczystym otwarciu pierwszego od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zgrupowania Orląt Związku Strzeleckiego.
Wstępując w szeregi Orląt Związku Strzeleckiego Strzelec, przyrzekam postępować stale według prawa orlęcego, aby stać się godnymi tych orląt, które przelaną swą krwią serdeczną wskazywały nam, jak kochać ziemię ojczystą.
Wstępując w szeregi Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego, przyrzekam przez całe życie dobro Rzeczypospolitej Polskiej nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie. Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić. Do ostatniej kropli krwi. Tak mi dopomóż Bóg.
Przybyliście tutaj pod jednym wspólnym szyldem i jednym wspólnym znakiem. Pod znakiem patriotów nowych czasów. Patriotyzm to wy wszyscy dziś na tym wzgórzu, gdzie spoczywa ten, któremu zawdzięczamy tak wiele. Józef Piłsudski.
Bardzo proszę, zapamiętajcie ten moment. Stoimy na wzgórzu wawelskim, na wzgórzu polskich królów i polskich bohaterów. I miejmy nadzieję, że od tego roku te spotkania będą już coroczne.
Niech dzisiejsze doświadczenie uroczystego zgromadzenia staje się dla Państwa źródłem inspiracji do dalszej, równie owocnej działalności. Patrząc tutaj na Was, mamy nadzieję, mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.